Witam w kolejnej odsłonie kursu, w której musimy zająć się przygotowaniem elementów dla regionu tak zwanego bottom. To jest region, który znajduje się pod contentem. Wiadomo, że kolumna prawa, jak i lewa mogą mieć różną wysokość, dlatego też postanowiłem jeszcze dodać trzy kolejne regiony, ale już jak widzisz, mój obszar roboczy się skończył. Nie mam więcej gdzie tutaj dodawać, dlatego że muszę powiększyć swój obszar roboczy w Adobe Photoshop. W tym celu najprościej będzie wejść w zakładkę Image i tutaj masz coś takiego jak Canvas Size lub Alt Control C. To jest wielkość obszaru roboczego, w której się znajdujemy. Linię bierzemy od góry i damy sobie tysiąc sześćset pikseli. Ale zanim to zrobimy, powiem tak. Powinieneś najpierw zmienić sobie tło, aby nasze dolne tło nie miało koloru czerwonego. Jednak postąpię z takim błędem. Zrobię, uruchomię, mój suwaczek się podniósł, tu nie mam żadnego tła. Hmm. Dlaczego? Dlatego, że tło zastosowane byłoby wtedy, gdybyśmy zostawili tą domyślną funkcję backgroundu, czyli naszej warstwy, którą my już na samym początku kursu przerobiliśmy. Ja może rozszerzę tutaj zakładkę z warstwami. Chodzi o tak zwany layer zero. Wezmę sobie go, odznaczę, zrobię kontrol T i w taki prosty sposób przeciągnę na sam dół. Następnie zaakceptuję zmianę. No i mam więcej przestrzeni roboczej. Mogę już teraz pracować dalej. E, oczywiście mam do wykonania parę ciekawych rzeczy. Po pierwsze, zobaczmy na skórkę. Po pierwsze muszę zrobić obliczenie dla trzech różnych regionów. Pionową, y, taką kreskę z punktami. Muszę dodać mniejszy przycisk więcej. No i ta opcja, która będzie chyba najtrudniejsza, to dodać tą kreskę, taką, która ma jakby pod spodem cień. Hmm, oczywiście będzie różnych koncepcji wiele, no ale kwestia, jak to opracujemy. Ja wymyśliłem sobie w bardzo prostych krokach, w ciągu kilku minut zrobienie całego tego działu. Po pierwsze oczywiście porobimy sobie obszary. Tak więc wejdę sobie w naszą skórkę, zminimalizuję i teraz przeliczę pewną rzecz. Do podziału mam około dziewięćset czterdzieści pikseli, tak trzeba by zakładać. W takim razie muszę to podzielić na trzy równe części. Gdybym dzielił dziewięćset trzydzieści pikseli, byłoby mi łatwiej, ponieważ miałbym około trzysta dziesięć pikseli wartość szerokości. A zakładam sobie, że mogę mieć małe odstępstwa po parę pikseli z każdej strony, więc trzysta dziesięć pikseli to będzie bardzo dobrze. Tak więc zróbmy trzysta dziesięć, to mamy tutaj mamy czterysta dziesięć, trzysta dziesięć z tej strony, plus musimy jeszcze dodać jeszcze jakieś dziesięć dwadzieścia pikseli. No to zróbmy dziesięć piętnaście pikseli. Jedna rzecz jest dodana. Kolejna zakładka będzie na siedemset pięćdziesięciu pięciu pikselach, czyli powiedzmy siedemset sześćdziesięciu pięciu pikselach. OK. Mamy podzielony obszar. Te trzy kreski pokazują nam, co musimy zrobić. Oczywiście już na samym początku zaznaczę sobie daną czcionkę, nie chce mi się tego powielać. Tutaj nazwałem sobie ten obszar jako regiony i tak też wpiszę hasło.
Regiony. Oczywiście porównamy sobie, czy krawędziami te czcionki się schodzą. Raczej nie. Będziemy musieli troszeczkę tu cofnąć całą zawartość, więc odznaczymy. Oj, teraz widzicie, teraz zrobiłem sobie mały close, dlatego że w warstwie, która jest zablokowana, zobaczcie, dopisałem regiony. Zaznaczyłem najpierw tutaj czcionkę w portfolio i regiony się dodały automatycznie do tej zakładki, zostały automatycznie też zablokowane w kontencie. Odhaczę tą, tą opcję, jeszcze raz zaznaczę sobie regiony i to chwycę i przerzucę na samą górę listy, dlatego że nie chcę mieć tego w kontencie. Kontent mogę już teraz zamknąć, regiony mogę odpowiednio dostosować. Jeszcze raz kliknę tutaj regiony. Super, czcionka jest edytowalna. I zajmiemy się powielaniem tej czcionki i zrobimy pionowe linie. To